Witaj, drogi słuchaczu. Dziś chciałbym Ci opowiedzieć o niezwykłych broniach, których używają rycerze Jedi, Sithowie i inni użytkownicy mocy. Są to miecze świetlne, ostrza zbudowane z energii, które mogą przecinać niemal wszystko. Jak powstały te miecze? Jak działają? Jakie mają znaczenie i symbolikę? Zapraszam Cię do wysłuchania mojej opowieści. Miecze świetlne są bardzo stare. Ich początki sięgają czasów, gdy zakon Jedi i zakon Sith powstali. Wtedy to pierwsi użytkownicy mocy zaczęli tworzyć swoje własne bronie, które były zgodne z ich filozofią i stylem walki. Aby to zrobić, potrzebowali dwóch rzeczy: rękojeści i kryształu kyber. Rękojeść to metalowa obudowa, która mieści w sobie mechanizm, który generuje ostrze energetyczne. Rękojeść może mieć różne kształty, rozmiary i ozdoby, w zależności od upodobań i umiejętności jej twórcy. Niektóre rękojeści mają dodatkowe funkcje, takie jak przyciski, przełączniki, pokrętła czy nawet drugie ostrze. Rękojeść jest ważna, ponieważ to ona zapewnia bezpieczeństwo i kontrolę nad bronią. Kryształ Kyber to żywy i wrażliwy na moc minerał, który zasila ostrze energetyczne. Kryształ ten jest bardzo rzadki i trudny do zdobycia. Znajduje się on w specjalnych miejscach, które są silnie nasączone mocą, takich jak świątynie, jaskinie czy planety. Kryształ jest kluczowy, ponieważ to on nadaje kolor i charakter ostrzu. Aby stworzyć własny miecz świetlny, użytkownik mocy musi znaleźć i wybrać kryształ kyber, który pasuje do jego osobowości i intencji. Następnie musi się z nim zharmonizować, czyli nawiązać psychiczną więź, która pozwoli mu aktywować i używać miecza. Ten proces jest bardzo indywidualny i wymaga skupienia i medytacji. W ten sposób kryształ uzyskuje swoją barwę, która odbija emocje i charakter użytkownika. Kolory mieczy świetlnych mają swoje własne znaczenie i symbolikę związane z osobowością, umiejętnościami i przynależnością do danej frakcji. Najczęstsze kolory to niebieski i zielony, które oznaczają sprawiedliwość, odwagę, harmonię i duchowość. Są to kolory typowe dla Jedi, którzy są strażnikami pokoju i porządku w galaktyce. Niektórzy Jedi używają też innych kolorów, takich jak fioletowy, żółty czy pomarańczowy. Są to kolory rzadkie i wyjątkowe, świadczące o indywidualności i niezależności. Są to kolory często spotykane wśród Jedi, którzy zajmują się specjalnymi zadaniami, takimi jak szpiegostwo, dyplomacja czy badanie starożytnych tajemnic. Czerwony to kolor Sithów i innych użytkowników ciemnej strony mocy. Oznacza on nienawiść, złość, strach i zniszczenie. Jest to kolor sztuczny, ponieważ Sithowie nie tworzą naturalnej więzi z kryształem, ale zmuszają go do zmiany koloru poprzez proces nazywany krwawieniem. Wlewają w kryształ swoją negatywną energię, czyniąc go narzędziem zła.
Sithowie są wrogami Jedi i dążą do podboju i dominacji nad galaktyką. Istnieją też inne kolory mieczy świetlnych, które są bardzo rzadkie i tajemnicze. Na przykład biały, który oznacza czystość i neutralność. Jest to kolor używany przez Ahsokę Tano, która była uczennicą Anakina Skywalkera, ale opuściła zakon Jedi i stała się samotną wędrowniczką. Albo czarny, który oznacza ciemność i władzę. Jest to kolor używany przez Tarre Visa, który był jednym z rycerzy Ren, tajemniczej grupy, która służyła Kylo Renowi, wnukowi Dartha Vadera. Miecze świetlne to nie tylko bronie, ale także symbole. Symbole naszego zakonu i naszej więzi z mocą. Symbole naszej osobowości i naszego przeznaczenia. Symbole naszej świetlanej lub ciemnej strony. Symbole naszej historii i naszej przyszłości. Symbole naszej opowieści. Dziękuję za wysłuchanie mojej opowieści. Mam nadzieję, że była ona ciekawa i pouczająca. Jeśli chcesz dowiedzieć się więcej o lore Gwiezdnych Wojen, zapraszam Cię do obejrzenia filmów, które możesz znaleźć na naszym kanale. Niech moc będzie z Tobą.